Mogłoby się nazywać Pojebane Miasto. Spróbujemy to opędzlować. Jesus Christ. Dobra, nie wiem, czy to był dobry pomysł. Co tu? Dobra, zrobimy Kurwa.
Have your eyes adjusted to the dark yet, Raider?
<laughs>
Loot is ripe for the picking while most of Toledo is asleep.
Jezu, ale to będzie PvP.
Though my suppliers say that Ark is twice as vigilant after sunset.
O matko. O matko, to Jesus Christ. Ah. Nice. I can't see shit.
Let's move to that location.
Okej. Czyli tam, a potem w lewo. Dobra, to się może udać. Nie wiem, czy ja chcę wychodzić z budynku. Jak wyjdę z budynku, to umrę marnie. O! Linka? Rolka? Dawaj. Iha! Matko jedyna. Nie ma to jakiś na nową mapę w nocy. Tam coś poleciało, dobra. Idziemy, idziemy, dawaj. Go, go, go. O kurwa, co to jest? I to wybucha. Nope, nope, nope. Jezus Maria, jak w horrorze. Ciii. Nikogo tu nie ma. Dobra, zobaczmy, co mają te misiaczki. O! Ktoś tu coś założył. Dobra. Lyk. Sobie będę klikać tą latarką. Żeby nas ktoś przypadkiem... No jest, to był refleks. Refleks na antenie. <clears throat> Klik, klik, klik. Czy to jest akumulator, którego potrzebuję? Otóż nie. Dobra. Jedziemy piętro niżej.
No, co to? Piłka. Świetnie. Że warta jest miliony. A nie, dupa, nie. To nie schodzimy, to na górę. No, ktoś się strzela z prawej, a my idziemy w lewo. Dobra. Wszystko zgodnie z planem. Czy jak tutaj zrobię, to sforsuj? A nie, ciii. Albo dobra, chuj. Idziemy. Na grubo, na głośno. I co, polecisz gierkę? No, polecam. Fajna jest, ładna. Dobrze zoptymalizowana, pięknie śmiga. Dobra. Come to papa. Nawilżacz. Kabel z... Nie wiem, co to jest, ale jest... Jak się coś fajnego znajdzie, to jest taki dźwięczek. Że się właśnie coś premium znalazło. Że wtedy wiadomo, że trzeba do dupy chować. <laughs> Nawet nie wiem, co ja teraz podnoszę. Szabrownik. Odznaczenie. Przeszukaj 50 pojemników z łupem. No to szukajmy dalej. <clears throat> O, ja już nie mam miejsca. Granat dymny. Mały granat dymny. Weźmy granat dymny zamiast małego granatu dymnego. Piłka się wypieprzy. Amunicja nie przyda się. Przecież jesteśmy pokojowo nastawieni. Coś słyszę, coś tam jeździ. Gdzie my jesteśmy? Tu jesteśmy. Dobra. By trzeba się... Dobra, tam się strzelają, to my wykorzystamy... O pierunie. Takie rzeczy? Trup? Dobra. Hopla. Dobra, gdzieś jesteśmy. Sprawdźmy piętro. O! Jebać. Nie znoszę tych małych skurczybyków. Elastyczna guma arc. Kapsuła kleszczy. The fucking what? What the fuck? Nie. Sik. Widzieliście? Chciał mnie zabić.
Uff. Zniszcz 50 wrogich maszyn. Dobra. Coś tu mi jeszcze biega. To takie pajączki, one lubią po sufitach biegać. Części metalowe. Nie chcę części metalowe. O, a co to? Granaty małego rażenia, granat z ciężkim zapalnikiem. Okej, granat gazowy. To jest ten granat z ciężkim zapalnikiem. Coś ciekawego. Wybucha z opóźnieniem. Okej, interesting. Patelnia. O fuck, a tu jest ten. Ojej, oj, nie, tego nie chcemy mieć na głowie. Bombardier, czy jak on tam się nazywa, potrafi niezłe spustoszenie zasiać. Co mi tu łazi? Tam coś jest? Nie. Dobra. Bla, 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 bla. Tu coś jest? Nieś? A co to? <gasps> O, ja wiem. Nie, nie wiem, co to jest. Co to jest?
Field crate, here.
Skrzynia polowa. To się do czegoś używało. Czy można tym rzucić? Jezu. Nie! Kurwa, był na suficie. Wiedziałem, że gdzieś jest. Dziad jeden. Ogólnie patent jest chyba taki, że te skrzynie polowe można do takiej większej szafy zanieść i wtedy tam fajny lód wypada. Ile mam minut? 9. Dobra, damy radę. Tylko trzeba tą szafę jeszcze znaleźć. Nie. Ja nie wiem, czy to w ogóle tu jest gdzieś. Chyba światło księżyca.
Chyba nie, możemy wyjść stąd i szukać szczęścia. Skład polowy, rozbita sonda. No zaraz zobaczymy, co tu za atrakcje. Szczerze, bez sensu z tym idę. Dobra, zostawmy to. Wszyscy wiemy, jak to się może skończyć zaraz. Że nie ma co się napalać. O, hop, dzień dobry. Przecież zaraz na jakiegoś gracza się natknę. Będzie lekkie zdziwko. O, ktoś tu był. A nawet jak się puste otwiera pojemniki, to się dostaje expa. Dobra, tamci sobie patrolują. Matko jedyna. O, tu są te skrzynie. Tak, dobrze. Gdzie ja to zostawiłem? Było...
Don't shoot!
How you doing? How's the game going? What's up, man?
All good, all good. I think I need a quest.
I found the... Hmm?
Yeah, I think I need a quest to repair the antenna anyway, so welcome to.
What kind of quest you're doing?
I think I just need to repair this antenna on the roof here.
Ah, okay. It's first time I'm on the night ride, so I'm just hanging around.
Yeah, me too, me too.
Ooh. My to jesteśmy pełni. O, El Toro.
I found the box. <laughs> The box for this box.
Yes. Yeah. So.
And I will be going for the second one in the next building, if you'd like to, I don't know, share the loot.
I'll come, yeah.
Yeah, I think it was this building right here. Where was it? Oh, god damn it. Sorry.
There's a lot of damage.
You alive? <laughs> Yeah.
Yeah.
Yeah, it's this building. It was on the first floor, actually, not the second one. It was downstairs.
Ammo box. Over here.
No, fuck.
Yeah.
Oh no, it was the ammo box, but it looked the same as the <laughs> Dame.
Oh, was it an ammo box?
Yeah, there was. Nie mówimy mu, że to tu było. Nie mówimy. Damn, I thought it was the same box. Same kind of box.
That's me behind you here. The extract's in 3 minutes. Do you want to go for it, or are you going to go for a different extract?
I don't know, we can go to the nearest one, the 3 minute.
Yeah.
Yeah, let's go.
Try.
<laughs>
Maybe this is the way out, I'm not sure.
Bo jesteśmy trochę przeciążeni. I muszę się uleczyć.
Oh, someone here. Someone's at extract.
Yeah, okej.
Oh, it's underground. No, maybe not. I don't know. Hello?
Don't shoot!
Hello, hello, hello. Can we extract? Why the fuck did you get on?
Oh my. Okay.
Yep.
<laughs> Maybe not. <laughs> Who's happy trigger here?
Oh, are you friendly down there? Hello?
Don't shoot!
We must work together.
Yeah. Oh.
Oh oh. No. Don't. Okay, let's go in. <laughs>
I get at least one loot here.
We come in peace.
Yeah, maybe I extract.
Yeah, we good. <clears throat> Krzyknij granat. No właśnie, może zacznę po polsku do nich krzyczeć, żeby trochę ich... Żeby nie było za łatwo.
It's a pretty cool game. I like it.
Yeah, actually. It's my first night ride, but I like it.
Yeah, my first just unlocked this map actually too. Good games, my friend. Thank you.
Okay, thank you.
Enjoy yourself.
Nice one.
An armed servitor is en route.
Uff. Nie no, spoko, jakby w porównaniu z Tarkowem to to jest złoto.